Jestem użytkownikiem kilku maszyn firmy KRUKOWIAK. Dzisiaj akurat obcinamy i kopiemy cebulę. Zresztą jak widać chyba na filmach, maszyny te radzą sobie bardzo dobrze. Tym bardziej, że mamy do czynienia z polem bardzo mozaikowatym. Jest wiele kolejn w wyniku deszczowania, w wyniku opadów. Woda spływa. Na tak nierównym terenie, zresztą chyba to widać na prezentowanym filmie, czujniki przy obcinaczce i tak dalej bardzo dobrze sobie radzą. Jestem bardzo zadowolony z jakości obcięcia, bo jest ona praktycznie precyzyjnie obcięta. Kopaczka radzi sobie doskonale. To już jest nas, nasz drugi zestaw do kopania cebuli, ponieważ rok temu wymieniliśmy to na szerszy zestaw, przedtem żeśmy bazowali na pasach sto trzydzieści do stu czterdziestu centymetrów, teraz jesteśmy na sto osiemdziesiąt. Pewne mankamenty, co były u poprzednich maszyn, zostały już poprawione. Do tych maszyn, które użytkujemy obecnie, wydaje mi się, że nie powinniśmy mieć zastrzeżeń. Są to maszyny w zupełności spełniające nasze oczekiwania.